Cześć! Witam wszystkich na treningu Trening Domowy z Dragonem, dedykowany przedszkolakom.
Zaczynamy od naszej tradycyjnej rozgrzewki. Kolana, pięty. Mamy nadzieję, że się dobrze z nami bawicie.
Szybciej! Jeszcze szybciej!
I oczy, usta, usta, nos. Hej! Witamy Was serdecznie, jesteśmy po rozgrzewce. Chcieliśmy Wam teraz, drogie dzieci, pokazać kilka ćwiczonek. Pierwsze ćwiczenie, stajemy sobie twarzą albo do telewizora, jak nie mamy towarzystwa, a jak mamy towarzystwo, to do naszego kolegi, koleżanki. Ja będę patrzył na misia. Podajemy prawą rękę misiowi, lewą rękę misiowi. I tak 10 razy.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Piąteczka. 4, 5. Super. Podawaliśmy rączki. Teraz będziemy podawać nóżki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Super. I stajemy twarzą do nas, twarzą do telewizorów czy innych odbiorników. I wykonujemy skok do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Jak Wam idzie? Mam nadzieję, jestem nawet pewny, że idzie Wam super. To teraz będziemy skakać w prawą stronę i w lewą stronę. Hop, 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 hop.
Stajemy na prawej nodze. Złapcie równowagę. Oj. I skaczemy do przodu, tyłu. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. I zmieniamy nogę. Była noga prawa, teraz będzie noga lewa. Na lewej nodze. Hop, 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 hop. Do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Okej. I uwaga. Przechodzimy na czworaka. Dotykamy rękoma podłogi, stopami podłogi. Unosimy kolanka w górę i podchodzimy krok do przodu. Raz, dwa. I do tyłu. Raz, dwa. I tak parę razy. Do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. I teraz krok w lewą stronę, krok w prawą stronę, krok w lewą stronę, krok w prawą stronę. Super! W lewą stronę, w prawą stronę, do przodu, do tyłu. I teraz bardzo szybko postaramy się to zrobić. Przód, tył, lewa, prawa. Czy dzieci są gotowe? No to start. Przód, tył, lewa, prawa. Super! To dla słucha jest zabawa. Świetnie, moi drodzy. Teraz będziemy przechodzić do zabawy. Zabawa, misiu, jaka dzisiaj jest zabawa przewidziana?
Dzisiaj mamy zabawę i potrzebujemy do tego albo butelki z wodą, albo waszej ulubionej maskotki.
Czyli pędzimy teraz do pokoju po naszą ulubioną maskotkę. Przynieście swoją ulubioną maskotkę, ja idę po moją.
Zaraz przyjdzie kłapouchy i będziemy się bawić. Dzisiaj zabawa będzie wymagać od nas super refleksu, super szybkości i będziemy się bawić. Gdzie jest ta maskotka? Co ten kłapouchy taki wolny? O, jest maskotka.
Już jestem.
Kłapouchy ma taką oto maskotkę i będzie nam dzisiaj służyć do zabawy. Siadamy sobie twarzą do siebie w lekkim rozskoku. Możemy usiąść sobie w siadzie po japońsku. Kładziemy misia lub naszą zabawkę przed sobą i potrzebujemy do tego albo siostrę, albo brata, albo mamy, albo taty. I No, kłapouchy, chodź, potrzebuję cię do zabawy. I słuchajcie, na sygnał. Hop! Waszym zadaniem będzie przechwycić maskotkę. I kto to zrobi szybciej? Czy wy, czy osoba, która z wami ćwiczy? Raz sygnał hop, mówicie wy, raz osoba, która się z wami bawi. Ręce, żeby było uczciwie, trzymamy sobie na kolankach. Uwaga! O, jakaś fajna zabawa, fajna muzyczka. Czyli siadamy naprzeciwko siebie, ręce na kolankach i uwaga!
Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo.
Hop! Jej!
Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, zoo, zoo,
Odkładam maskotkę i teraz Kłapouchy będzie mówił hop.
Uwaga!
idziemy do zoo.
Hop!
Zoo, zoo, zoo.
Jej!
W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop.
Hop, hop.
W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop.
Uwaga! Hop!
Za ogony się łapią i na linach się bujają.
O!
W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop.
Uwaga! Hop!
A papugi wciąż gadają, daj, daj, daj.
Jej! Ale jestem szybki!
A papugi wciąż gadają, daj, daj, daj.
Niby misiu, niby gruby, a jednak szybki.
Ciągle skrzeczą, piszą, wrzeszczą, daj mi loda, ciasto, żelka.
Hop!
A papugi wciąż gadają, daj, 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 daj. Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo.
Hop!
Bardzo dobrze.
Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, zoo, zoo,
I jeszcze raz, ostatni raz. Uwaga!
Hop!
idziemy do zoo.
Aj, nie.
Zoo, zoo, zoo.
Ale dzisiaj wyjątkowo szybki byłem.
Słonie trąbą wodę piją, chlup, chlup, chlup.
Uwaga! Mamy nadzieję, że każdy z Was ma już swoją maskotkę.
Słonie trąbą wodę piją, chlup, chlup, chlup.
Misiu pokaże.
Woda już jest rozlana, trąbą piją wodę słonie.
Będziemy przez nią przeskakiwać obunóż 10 razy.
Słonie trąbą wodę piją, chlup, chlup, chlup.
Czyli kładziemy maskotkę.
No a hieny wciąż się śmieją,
Ci, co mają duże maskotki, muszą wyżej skakać.
się śmieją, hi.
Uwaga! Skaczemy sobie 10 razy. Za każdym razem odwracamy się do maskotki.
Śmieją.
Raz, odwrac.
Idziemy do zoo, idziemy do zoo.
Dwa,
3! Ho!
cztery,
4!
Zoo, zoo, idziemy do
5,
5!
zoo, idziemy do zoo,
6,
6!
idziemy do zoo.
7! Nauka liczenia z Dragonem!
8,
Zoo, idziemy do zoo,
9,
9!
idziemy do zoo.
10.
10! Super!
Uwaga! Teraz będziemy skakać, ale bokiem, czyli maskotka zostaje, a my stajemy bokiem do niej. Też do wykonania jest 10 powtórzeń. Głęboki wdech nosem. Wypuszczamy ustami powietrze. I jedziemy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, brawo!
Mama i tata to nie są roboty.
Świetnie! Super! Słuchajcie, mamy dla Was teraz proste ćwiczenie. Będziemy poruszać się z rączkami z przodu. Okrążenia w prawą stronę wokół naszej maskotki. Może być to też samochodzik albo inna wasza zabawka.
Albo butelka wody.
Uwaga! Zaczynamy!
Się nie zrobi, pranie, odkurzanie i mycie podłogi, i kurzu
Cały czas nasze stopy dotykają podłoża.
wkładają i same talerze
Już mi się zakręciło w głowie, misiu, może w drugą stronę.
Dobrze.
roboty, zabijaj rękawy.
Nie łączymy nóżek. Dostawiamy, odstawiamy. Troszkę mi brzuszek przeszkadza, ale chyba troszeczkę zmalał.
Okej, chwytamy naszą zabawkę, naszego misia. Trzymamy go przed sobą, tak jakbyście chcieli nam go pokazać. Ja wam pokażę mojego. Misiu, pokaż nam swojego. Trzymamy go przed sobą, na prostych rękach i stajemy na lewej nodze, a prawą podnosimy w górę. Wow! Wow! Staramy się cały czas utrzymywać tak świetnie jak misiu. Jak on to robi z tym brzuchem.
O! Już mnie pochwali papuchy i nie dają rady.
Dobrze, to zmieńmy nogę. Prawa noga na podłodze, misiu czy inna zabawka z przodu, przytulanka, lewa noga do góry. I trzymamy, trzymamy.
Się nie zrobi,
Bardzo fajnie.
i mycie podłogi, i kurz
Ok. Teraz przekładamy naszą zabawkę do tyłu i wracamy z przodu.
porządek
Idzie do tyłu, do przodu. Jak potraficie, wykonujecie to szybciej.
się do roboty. Mama i tata to nie są roboty.
I w drugą stronę teraz. Lewa ręka za siebie, prawa. Hop, hop, hop. Słuchajcie, bardzo nam się to podoba.
Już nie nosisz bez dodatkowych opłat.
I słuchajcie, teraz pokażę kolejne ćwiczonko. Papuchy ustawi muzyczkę. Wykonujemy ćwiczenie podobne, ale leżąc na brzuchu. Czyli popatrzcie, leżę na brzuszku i przekładam zabawkę z tyłu 5 razy. O! Co się stało?
Nie wiem, misiu, nie wiem.
Oddać mam zabawkę.
Ale ja nic nie zrobiłem, ona ci sama wypadła.
1, 2, 3, 4, 5. I wracamy. Odwrotnie. 1, 2, 3, 4 i 5. Brawo!
Super! Świetnie! Mamy nadzieję, że jesteście zmęczeni, ale znajdziecie jeszcze siłę na jedno ćwiczenie.
Dzisiaj z Kłapouchem wymyśliliśmy taki zestaw ćwiczonek. Wykonamy sobie 4 seryjki, a ćwiczenia będą też 4.
W każdym ćwiczeniu będzie nam potrzebna przytulanka. Albo będziemy na nią patrzeć, albo ją trzymać.
O!
Pierwsze ćwiczenie to będzie przysiad na dół. I zaczynamy. Raz, na dół i do góry.
Jeden tylko przysiad.
Teraz będzie popka. Kładziemy naszego pluszaka na podłodze. Kładziemy się na rączkach i nóżkach. I uwaga, popka na dół, do góry. Super. Drugie ćwiczenie za nami. Trzecie ćwiczenie.
Brzuszek ze swoją maskotką, popatrzcie. O! I hop do góry! Wracam. Dobrze. I czwarte ćwiczenie. Ostatnie. Położymy się na brzuszku. Bierzemy swojego misia i robimy grzbiecik. Raz. Raz. Brawo!
Super. Pierwsza seria za nami. Teraz, drogie dzieci, będziemy wykonywać tych powtórzeń dwa. Dwa, czyli jedna ręka, druga ręka, razem dwa.
I zaczynamy.
Uwaga.
Uwaga! Były pierw przysiady.
Raz,
Raz.
dwa. Teraz kładziemy naszego misia i robimy dwie pompeczki.
I jeden.
Na dół, do góry, na dół, do góry.
I dwa.
Super. I brzuszek. Kładziemy się z naszym misiem. Hop. I do góry. Raz.
Dwa.
Dwa. Świetnie. I grzbiecik. Pokazujemy maskotkę, co trzymamy w rękach do trenerów, do telewizorów.
Raz.
Raz.
Dwa.
Dwa. Super. Okej.
Oj.
Misio, chyba jakaś mała przerwa, bo już jestem zmęczony.
O. O.
Drogie dzieci, to są takie podstawowe ćwiczenia, które będziecie trenować jeszcze przez wiele, wiele lat.
I będziecie coraz to silniejsi.
Ale teraz wstajemy i trenujemy dalej.
3 powtórzenia teraz.
Misie. Misiu przed siebie, misiu do telefonu, misiu do telewizora, komputera. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Super.
Super.
I misiu na podłogę i pompeczki do misia. Na raz, do góry. Raz, do góry. Trzy, do góry. I kolejne ćwiczenie na mięśnie brzucha. Trzymam misia w rękach. Wstaję do góry. Raz.
Raz.
Uwaga. Dwa.
Dwa.
I ostatni raz. Trzy.
Trzy.
Super. I pokazujemy misia naszym kolegom w telewizorach, którzy nas oglądają. Raz. Dwa. Trzy. Super.
Brawo.
Krótki odpoczynek. Piękna melodyjka teraz do ćwiczeń.
I znowu wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Ostatnia seryjka przed nami. 4 powtórzenia będą teraz.
Uwaga, a zaraz odpoczynek. Zabawka przed siebie i raz. Na dół, dwa. Na dół, trzy i cztery. Świetnie. I pompeczki na dół. Uwaga, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ciekawe, ile czterolatków jest tu z nami. Brzuszek. Uwaga, do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Świetnie. Kładziemy się na brzuszku i do góry unosimy maskotkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. Bardzo fajnie. Pokażcie, pomachajcie nam swoimi maskotkami, samochodzikami, ulubionymi zabawkami.
O, starczy tego treningu.
Do zobaczenia w następną sobotę. Mamy nadzieję, że będzie Was jeszcze więcej niż dzisiaj. Pozdrawiamy wszystkie dzieciaki, przedszkolaki, rodziców. Pa, pa!
Czekamy na wasze zdjęcia w komentarzach. Pa, pa, piona!